Um. Dobra, rób se co chcesz. Ja próbuję to wziąć. A, dobra, to się dało.
A co, już nagrywasz?
A nie wiem.
Czekaj. Dobra, chyba już nagrywasz.
Dobra. A, nie ma. Rozbiłem. Weź tam idź. Sprawdź, co to.
No to kurna, daj mi się wspiąć. Dobra, lecę! Ale nie no, no kurna, leć tam. No do ściany! No idź tam do tej betonowej ściany.
Ale, ale nie, bo chcę, żebyś zobaczył, co to tam jest.
Ale ja tam nie wlezę.
Bliżesz.
No i pięknie. Co żeś zrobił?
No co?
Szef będzie na... Szef będzie zły.
Dobra, jak się robiło, żeby... Dobra.
No co żeś zrobił?
No co? Ty też tak robisz, cicho bądź. <laughs> Ja nie mogę. Co zrobiłem?
No ja mam zsynchronizowanego pada, a jeszcze nie spadłem. Poczekaj.
Pff, w łeb.
Wyrzuć.
Ej, co?
O, Rysiek tu wbił. Rysiek na razie nie.
A co?
Nieważne. Nagrywamy.
Ale co?
Już go rozłączyłem.
Bardzo dobrze.
Ej, wiesz, że można zrobić tak? Patrz, bierzesz sobie to. O kurde, nie, bo ja tu nie doskoczę. Czekaj, jakby tym rzucić?
Ehm, Igor, szef nie będzie zbytnio zadowolony.
<laughs>
No i co żeś zrobił?
Weź z...
Dumny z siebie jesteś?
Pozbieraj szkło, pozbieraj szkło.
Ty sobie zbieraj, ty to rozbiłeś.
Ale to... Ach. To trzeba rozbić. Robiłem setki razy tą mapę.
Dobra, bierz tą wajchę, bo nas stąd już nigdy nie wypuści szef.
No i widzisz, jak jestem mądry, nawet tego pudła nie musiałem brać.
Dobra. Dobra. Teraz
Czemu to się zamknęło? Aha.
ja tańczę na róże.
Co tu się stanęło?
Mogę ja teraz zrobić te dwa poziomy? Weź, ja, ja jestem bez jednej nogi, a ty jeszcze narzekasz.
Co?
No naprawdę jestem bez jednej nogi.
Ej no, czemu jesteś bez nogi?
No bo jestem niepełnosprawny.
<laughs> Ej nie, tak serio. Dlaczego?
Nie wiem, co się stało. Myślisz, mnie się pytasz? Ja nie programowałem tej gry. Jakby nie mówię, że jest zbagowana i że jest źle zaprogramowana.
Nie, ja mówię, że jest. <laughs> Nie no, żartuję. Oczywiście, żeby...
Ja mówię, że czasami jest tylko trochę pobugowana.
I spokojnie wiem, że trzeba było to pudło wziąć, tylko ja wziąłem tą rurkę, bo ona też działa.
Bo naprawdę...
I też szybszy sposób...
I jakby totalnie jakby nie mam tej... No dobra, poczekaj, ja, ja muszę zrobić, żeby... Ej, naprawdę tej nogi, chodź normalnie chodzę, dobra. No i zwaliłem.
Oj! To było prześwietne.
No chodź. Dobra.
Zostaw tą rurę.
Jak się odzywasz?
Co? Podnoś szkło.
No rura.
Debilu, podnosisz przycisk, a nie szkło.
Dobra. Otworzone. Mogę teraz ja zrobić ten poziom?
Nie, robimy razem.
No to ja idę tańczyć na rurze.
Czekaj, ty wyciągaj.
Nie! Ty nie wiesz, jak to się profesjonalnie robi. Nie, ty nie wiesz.
O!
Ty nie wiesz, jak to się robi samemu. Odejdź!
Mówiłem, że to się tu wkłada. Bo ja, ja widziałem na YouTube i sam to robiłem na online.
Dobra, daj mi spokój, ty też jesteś niepełnosprawny, nie masz jednej stopy.
Mam wszystko. Nie, ja nie mam obu.
Dobra, ty będziesz tak działał, a ja będę... No, ty idziesz na wajchę!
Ty idziesz!
Ty!
Ty!
Nie, ja się, ja byłem tu pierwszy.
Ale jesteś, ja nie mogę. O. Nie ma. Pomocy! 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 E, iś.
Chcesz, żebym to zrobił sam i żebym to sczytował?
Co ty ro- Nie, no weź się uspokój.
Co? O, mamy bardzo fajny poziom. Jeśli mi to zrzucisz, idę cheatować grę.
Masz otwarte drzwi.
Ej, ja chcę sprawdzić jedną rzecz. Otwórz, ja chcę tutaj dać skrzynię. Ja chcę sprawdzić, co się tutaj stanie. Okej? Zamknij.
Ty weź tam przechuć, to zrobię load checkpoint.
Dobra, saving jest. Um, ja chyba wiem, co tutaj trzeba zrobić.
Ja wiem, oglądałem Plagę. Wtedy to się każdego ogl- takie osoby oglądało. I on robił tak, tylko kurde.
Plagę?
No kiedyś.
A oglądasz go nadal?
Nie, kiedyś.
Ja oglądam go aby teraz, jak ogląda, jak gra Scrap, Scrap Mechanic.
O, Scrap Mechanic. Ja zawsze chcę, chciałem w to zagrać. Albo była taka inna gra też spoko.
No.
To było takiego, takie ludziki Lego, były bronie tam, były mo- auta różne, było takie małe miasto.
Jaka?
Tam były takie f- garaże, co w nich właśnie można było się...
A, Brick Rigs? Brick Rig.
O, no, no, no.
No to było też fajne.
Gra dzieciństwa.
Mhm.
W którą nigdy nie grałem, X D.
No. E, brat Nataniela Toma.
Aha.
No i teraz, panie oglądajski YouTube'a, co tu trzeba zrobić?
Nie wiem. Nie wiem nawet, co tu się robi. Bo chyba trzeba było tam wejść, tak jakby.
Albo...
Ale dupnął.
No kurna, jestem niepełnosprawny.
<laughs> Ej, ty zniknąłeś, co jest?
No tak, no bo idę szukać gry.
Aha.
Zaraz sobie zob- zobaczysz zaraz magię, którą ci tutaj pokażę.
Aha, ale że mogliśmy sobie o tak po prostu przejść? Wcześniej? I nie robić tego levela?
Nie, bo tam byśmy musieli skoczyć. Dobra, zaraz będę robił... O! Dobra, robię... Ro... Dobra, podciągamy się. Chodakowska. O kurna.
Co ty odwalasz?
Ale mam bica. Robię trening Chodakowskiej.
<laughs> Co jest? Pa, materac ci pomaga.
I teraz, i teraz trzeba takiego typu, takiego manekina wyjaśnić. I trzeba go wywalić.
<laughs> Ale ty głupi jesteś.
No puść, no tak? Chodakowska ma łeb.
<laughs>
Idę pod mapę. Idę cheatować gry.
Nara. Ja też chcę tak. O kurde, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Idę do ciebie. Idę cię zjeść.
Nigdy nie będziesz taka jak Chodak... Nigdy nie będziesz taki jak Chodakowska.
Aha. <laughs> Fajnie. I co?
Ej, ej, może ja przez jaki, jakimś cudem złapię checkpointa?
No, by się przydało.
No, w końcu byś zrobił coś pożytecznego. Wiesz, bo ja tutaj jestem, bo ja tutaj robię najwięcej roboty, bo jestem niepełnosprawny. I kurna... O! Noga mi się odrodziła! Ej, bez kitu noga mi się odrodziła! Ej, mam wszystkie nogi!
Ja nie mogę, co ty chodzisz dalej po tym.
No tak, ja się tutaj nadal trzymam, a ty gdzie jesteś? No tak, ja tutaj nadal w tym chodzę.
Robię... O! O, jest porada! Jest porada! Another wall, place it to block your, your knee, not really rock solid. Aha! Chyba czaję, o co chodzi.
O co ty tam nie widzisz jakoś?
Co?
Ty widzisz, jakie ja tutaj magiczne sztuczki Chodakowskiej robię?
Nie, bo tu jest tak jakby podpowiedź leży.
Co?
No zawsze jak, jak długo robisz level i cały czas spadasz, no to je, się respi podpowiedź.
Co?
Ja ją teraz wziąłem. Tylko nie umiem angielskiego. Tu w tłumacza, wklepuj w tłumacza.
A nie. Restartuj level. Dawaj checkpointa. Checkpointa. Load checkpoint.
Co? Czemu? Dobra, ja kończę.
Okej. Ej, tam leży ciągle podpowiedź.
No, ona...
Chodakowska by była ze mną... Chodakowska byłaby ze mnie dumna.
Ej, dobra, to ja kończę, nara.
Ej, X D, bo ja znalazłem rozwiązanie.
Aha. Ej, weź... Dobra, dawaj, weź tam idź. Gdzie... Weź idź.
Ej, nie, czy to jest to, co ja teraz myślę? Czy to naprawdę trzeba zrobić to, co ja myślę?
Ej, musisz się tam wspiąć, a ja to rozwalę. I wtedy się otworzył te drzwi.
I spróbuj rozwalić kamieniami tą ścianę.
Aha, a, to, a ja próbowałem tą drugą.
Chodakowska.
Nie umiem tego wziąć. Czekaj, już wyciągam, już wyciągam. Czekaj. No kurde.
Dobra, Chodakowska, bo ja już jestem w kolejnym poziomie.
Jak to?
Normalnie, ale nie rób loada.
No wiem, tylko nie umiem... Czekaj, co ty żeś powiedział?
Tylko nie rób load checkpoint.
No, a cześć, co powiedziałeś?
Tak.
No kurde, pomóż. O, dobra.
No kurna, masz. Saving.
O, dobra, ja... A nie, to nie to jeszcze. O nie, to jest ten najgorszy level, ja tego nienawidzę.
Ja tutaj nawet nie wiem, o co tutaj chodzi. O kur... Co żeś zrobił?
Ale jesteśmy, ale jesteśmy mądrzy. Lecę.
Mo Moji? Mo moji?
Mon mądrzy, mówię.
Emoji? Morji?
Puść mnie!
Ale że... No dobra, ty mi wchodzisz pod prąd. O co tutaj chodzi?
Ty chy...
Czy to jest mapa? Czy to jest... Ej. Dobra. Igor, idziesz tam.
Co to?
No idziesz tam dalej. Ej, pamiętasz moje słowa, moje słowa dnia?
No. Jakie?
Teraz... No, na początku była chałwa.
Później było psyt, a teraz jest Chodakowska.
Co było?
Na, najpierw było ps, najpierw było hałwa.
A nie, ty operujesz!
Poczekaj.
Już tylko.
Najpierw było hałwa. Pamiętam, że najpierw było coś takiego jak hałwa. Później, później miałem fazę na psyt, a teraz mam fazę na Chodakowską. Dobra, idź, poczekaj, ja już tam...
Poczekaj chwilę, zaraz wracam.
Dobra. Dobra, dobra, Chodakowska. Choda... O, Chodakowska będzie ze mnie dumna. Nie, Chodakowska, nie rób mi tego.
Halo?
Tutaj kończę grę.
Co?
Ja już tutaj raz zrobiłem kolejny etap.
A to mogę load, mogę load checkpoint?
Tylko proszę nie... Nie, proszę cię!
Dobra, co mam zrobić ja?
Wszystko... Spaść, spaść do przepaści.
A w sumie. A to to, dobra, ja wiem, to jest moje ulubione.
Teraz mnie psuj, bo teraz, bo Chodakowska byłaby za mnie dumna. Chodakowska za mnie będzie dumna. Wierzę w ciebie, Chodakowska. W końcu nie po to kupywałem matę Chodakowskiej, żeby na, żeby na niej nie ćwiczyć. Ła! O kurna, to było szkło. Nara.
Jeszcze masz czekać na mnie. Aha. Aha, teraz ta mapa.
Nie, nie chcę tego robić. Ale wiesz, że powinniśmy już chyba kończyć odcinek.
Dobra, ja kończę.